Cześć. Myślę, że każdy z nas kupił już wiele, wiele dziesiąt usług wszelkiego rodzaju od różnych osób. I teraz pomyślcie sobie, czy choć jedna z tych firm zadała Wam już po sprzedaży, po wykonaniu usługi takie podstawowe pytanie: dlaczego skorzystaliście z ich usług? Bo ja osobiście jeszcze nigdy takiego pytania nie dostałem. Oczywiście dostaję pytania z podziękowaniem, żebym wystawił komentarz, dlaczego fajnie, dlaczego, jak to się wszystko odbywało, dla, jakiś proces, żebym opisał. Tak, o to firmy proszą, ale żadna jeszcze nie zapytała mnie, dlaczego w ogóle ją wybrałem. Teraz wyobraźcie sobie, że zadajecie takie pytanie i jestem pewien, że odkrywacie wiele rzeczy, o których nie mieliście pojęcia. Każdy z nas myśli sobie, że napisał ofertę, robi to, to, to i klienci właśnie to lubią, tamto, dlatego do nas przychodzą. A życie pokazuje, że oni widzą w nas zupełnie inne rzeczy, z których my bardzo często nie zdajemy sobie w ogóle sprawy. Dlatego bardzo warto zapytać klienta, dlaczego was wybrał, bo jeżeli on wskaże na rzeczy, których wy nie macie w ofercie, jeżeli te rzeczy będą się powtarzały, będziecie to pytanie zadawać każdemu klientowi przez nawet całe życie firmy, to dojdziecie do tego, dlaczego klienci u was tak naprawdę kupują. Nie, dla, nie, że wam się coś wydaje, że może to, może tamto. Oni powiedzą wam, dlaczego u was kupują. A jak wy będziecie to wiedzieć, to będziecie mogli zrobić content wokoło tego właśnie, dlaczego oni kupują. Będziecie mogli zmienić ofertę, będziecie mogli zmienić nawet treści maili, żeby właśnie mówiąc, mówić o tych korzyściach, które są tymi, które tak naprawdę sprzedają. Dlatego warto to zrobić. Jak Wam się podobało, dajcie znać w komentarzu. Jestem ciekawy, czy ktoś z Was choć raz usłyszał takie pytanie, dlaczego skorzystał z danej usługi. Dajcie znać. Hej!